Bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Które jutro? Jezu.
Jezu, możesz wyjść? Ja ci zaraz wyjdę.
Psi, psi.
Ogólnie Maniek, Igor, bo wy nie wiecie, jak Baymax robi. Baymax przyjeżdża na godzinę 7 do szkoły. Mamy, w sensie przyjeżdża na 7 do Libiąża, na 7:30 mamy do szkoły i idzie na 2 godziny do dziadków, po czym wraca na lekcję.
Nieprawda, bo na godzinę
Ok.
nie wywyższaj tego tak bardzo. Na godzinę. I to jest bardzo wielka niewiadoma, bo raz faktycznie nie przyjeżdżam o czasie, a raz mi się nie chce. Więc no.
Ale cyce, ale wielgachne cyce.
Okej.
Jezus, on tam zaraz zacznie trzepać.
Spoko.
Ludzie, weźcie go, nie wiem, wyciszcie, wywalcie go z tej rozmowy.
A Evelyn.
On to zaraz zacznie trzepać, no ludzie.
Evelyn uderza swoją wicią, zadając
Już to zrobił.
Ale my już wychodzimy, Kacperek.
37. A ja nie wiem, co robię.
Q walisz kolcami, pod E jakby doskakujesz, a pod W dajesz serduszko.
Co on napisał, bo nie zrozumiałem?
To jest takim złym ADC-kiem, że zazwyczaj robi tak, że on staje się ADC-kiem, a jego support staje się ADC-kiem. Znaczy on się staje supportem, a jego support staje się ADC-kiem.
Aha.
Czy jakby on nic nie robi, a support, że pierdoli mi się wszystko.
Czyli w skrócie jest useless.
Tak. Przez to jest bardziej supportem niż AD carry.
Czyli w skrócie napisał, że jest tak słaby, że tak jakbyś sam grał na linii, tak?
Mhm.
Ty, ja się teraz kapnąłem, że ja mam Aatroxa.
Co się stało? Co on gada? Wytyfy. Co za gość się trafił? Ciachowa bestia.
Idę.
Ech, ja se potańczę z moim trójzębem. Czas karmienia.
Ten.
Ziemia.
O siebie.
Właściwie to mnie zawsze zastanawia, czemu krzyczy?
Ziemia.
Jesteście nudni.
Kamyczek.
Ziemia! Poczuj mą rybę.
On wygląda jak Skylander,
A.
Ryba.
szczerze mówiąc.
No, trochę?
O kurde, już jest ten.
Ej, mam być cztery, to trochę tak zabrzmiało, jakbyś przerobił kuźwa kwestię.
No klikaj tym Q, klikaj tym Q.
Ej, Igor, tak szczerze, to zabrzmiało tak, jakbyś przerobił kwestię Garena.
A ziemia.
Że co?
Ziemia!
Ziemia!
Poczucie mą rybę!
No to już wymyśliłem.
No stary, to tak brzmi, jakbyś przerobił kwestię Garena.
Tsunami twojej ostatniej męki. W morskie głębiny. No to akurat już sam powiedział przed chwilą.
Aha, okej. Bum.
Dobra, muszę jeszcze jeden minion i ja ją zabijam, nie? Znaczy żartuję.
XD ten Aatrox swoim atakiem zadaje mi tyle obrażeń, a jednym, dwoma atakami mi zabrał tyle obrażeń, tyle teraz mam, a moim kół zabrałem mu więcej.
To nie Sylas.
Uwielbiam tą grę.
Ale jej zrobiłem wombo combo.
Bum. Jak ja mam wpierdziel spuszczą, co jest? Nie wiem,
Właśnie ja teraz tak
Ile ja mam kolców, ja
co się dzieje.
skoczyłem na nią i dominacja, powiem szczerze.
pierdzielę.
Nie wiem, gdzie ona se poszła przez to, nie? Może ona się już wraca po straceniu tego 20% HP.
Ej, co ja robię po dwu?
Przeczytaj, nie mam pojęcia.
Narzucasz takie serduszko bodajże, jeżeli się nie mylę.
No.
I ono się musi, jak się załaduje, to wtedy atakujesz, bo dajesz czarma bodajże, jeżeli się nie mylę.
Ja mogę tak spamić Q po prostu. Widzę.
No. Mega wkurzające. Znaczy wiadomo, że maksujesz kunie. Nie pamiętam, co ty tam robisz pod W i E.
Mhm.
Pod R-ką masz takie...
Bo Shaco mi tutaj podwędził ten.
To.
Wszystko.
Zabijesz go?
Aha.
Czy nie?
Nie wiem, gdzie on jest. A, zabije mnie.
First Blood.
Ignite'a.
<laughs> Gdzie tu mojego kolegę zabijesz?
Łe.
Zemsta.
Tego się nie spodziewałem.
Ale się zemściłem na nim. Jesteś zadowolony, Kacper?
Tak.
A dzięki temu zdobyłem pierwszego killa, więc nie jest źle. Znaczy drugiego, bo on miał pierwszą krew, ale dla mnie to przewaga na Ahri, która i tak jest dość słaba.
A ja już zdechłem.
Ale on chociaż nie gankuje, znaczy nie zbiera teraz potworów w tym momencie.
Gdyby nie miał Ignite'a, to może bym go zabił.
No widziałem, że tam akurat było blisko. Znaczy grasz pierwszy raz tą postacią, więc tu akurat też...
O, jest Shaco.
Wydaje mi się, że na niższych poziomach jako Evelynn dałoby się to.
Chodź tu. Chodź tu, szmata.
Próbujesz mu to ukraść smite'em?
Nie no.
Czy co?
Nie, gdzie tam? Albo dobra.
Znaczy Shaco coś ukraść będzie ciężko, ale możesz spróbować.
A,
Bierz kraba jak coś najwyżej.
biorę kraba.
12.
Dobra, chyba nie wzięła kanona. Może się mylę. Co ona robi? Dobra, niech sobie bije te miniony. Niech se puszuje. Nie. Ała, ale nie trafiłem w tego miniona. Upo trochę. Upo mów. Strzel tą wieżą w to.
No kurde, Shaco.
Tak.
O ty szmato.
Upo mów.
No i chuj, zdechłem jeszcze raz.
To niedobrze.
Niepotrzebnie się tam biłeś.
Dobrze.
Co?
Dobrze.
Niepotrzebnie się tam biłeś.
No to zaraz, Jezu. 30 razy mi tu będą wchodzić.
O co ty masz zrobić?
Psem wyjść jeszcze.
A.
Wyjdę z nią, jak skończę. Ja mam czas. Znaczy, mam. Nie mam, ale no. Jak coś nie ma Aatroxa, więc uwaga.
Dobra, spoko.
Ja sobie tutaj dam warda.
Właśnie w łazie W. Wizja jest. Nie jest źle.
Ała, wieża mnie uderzyła. Boże.
Nie tak jakby co to dżungla w naszym teamie leży, to
Okej.
uważajcie.
No ja się właśnie boję tego szachu.
Jasne.
Ech.
Ewelinka nie zadaje jakichś bardzo dużych obrażeń.
Czy ja się chcę bawić w Brazylię?
Oj, zadaję.
Nie.
Nie jak ja nią gram. To niespecjalnie wiem, co robię po dwóch.
Niepotrzebnie ją podpalałem. Trudno.
W dajesz takie serduszko, jak to serduszko się załaduje, to jak następnym razem, gdy go uderzysz, to dostajesz stuna, jakby zauroczenie idzie w twoją stronę. I nie może nic robić przez ten czas.
Coś takiego podobnego ma Ahri. Tylko musi trafić tylko tyle.
No jak Ahri to serce.
Tak. Dobra, ja się wracam. Pierwszy raz. Kupujemy to, kupujemy buciki i wracam na linię. Lecimy dalej, lecimy dalej. Jest dobrze.
Gdzie do ciebie Shaco?
Widzę.
Teraz idzie chyba na twoją dżunglę, wiesz, Kacper? Tak mi się wydaje.
No.
No ja tu jestem akurat.
A to się naprawdę prosi.
No nie, nie ma go tu.
Ucieczka! O, i wziąłem kanona tą ucieczką. No i super. Tak miało być. Dobra, niech se puszuje, ja znowu ją zabiję rekinem. Teraz trzeba uważać na Shaco. Tam tyły też musisz uważać, nie?
To serduszko się ładuje jak nie bije.
O! Właśnie Shaco przyszedł.
Tak. I do momentu, jak się załaduje na fulla, to następny to tak po prostu lub cokolwiek umiejętność, to zauraczasz chłopa.
Ej, ej, ej. To było ciężkie. Było dobre z jej strony. Pierwszy raz chyba. A może dlatego, że nie patrzyłem, nie wiem.
Ale Ahri jest ogólnie, nie wiem, bardzo prosta, nie? Bo jej combo ma tylko jedno combo.
Ahri?
EWQ.
<laughs> No w sumie tak.
No tak. No sorry, EQW lub WQE lub cokolwiek, nie? No ale to jakby...
Tak. Ale to nie zmienia faktu, że i tak jest dość mocną postacią.
No bo jest prosta.
Tak samo jak Pantheon.
Erek, bo bardzo się odważnie ryjesz.
No, idę ci pomóc. Dawaj go.
No nie wiem po
No.
Dawaj go.
co ty się, chłopie, na niego ryjesz. O
Dobrze, dobrze.
Bo masz fraga dzięki mnie.
mały włos nie zdechłeś. No, zaraz, gdybym ci nie podszedł, nie zdążył podejść, to on by miał fraga na tobie.
No ale to właśnie na tym polegało, że masz tu przyjść i pomóc.
No ale to w sumie twoja. To jest w sumie racja. Na tym to polegało. O, o właśnie, tego się bałem. Ten super się nie.
Ogólnie co mi się taki ekran taki śmieszny zrobił?
Masz pewnie Erkę.
Się zmienia. No, ma erkę. Się właśnie tak zmienia.
No i kozak.
Aha, i co robi moja arka?
Po prostu jak ci się pojawi na kimś taki krzyżyk, to wtedy go KS-ujesz. Właśnie od razu go zabijasz.
Co? Wiem, że tak niewidzialność ci daje na chwilę tylko i
No, ale jak obijesz kogoś do jakiegoś tam stadium zdrowia, to ci się pojawia na nim taki X, jak użyjesz R-ki na nim, to go zabijasz z automatu.
tak skaczesz do tyłu.
A, będę temu nie. Dobra.
Dobra, idziemy jeszcze w damage. Już możemy sobie kupić na przyszłość to. Dobra.
Dobra, się zobaczę, czy wziąłem.
No, czyli jednak best friends na tym bocie, tak?
Ja.
A jest jakiś taki tragiczny, czy nie aż tak?
Nie, nie wiem, co on w ogóle gada. Znaczy, jeszcze ADC na supporta to nie, ale w sensie. Nie no, spoko gra.
No pod tym względem, no to upo, tak. Ale jak ogólnie nie jest aż tak zły. Ty, ale farmę wziąłem. Wow. Było tak satysfakcjonujące. Oj, oj, oj. No dobra, ona jakaś upa jest. No i super. Idę tam sobie na bota. A właśnie pomóc nawet tobie.
Nie wiem, który Shaco jest prawdziwy.
Nie, aha.
No i nie, co się stało, szczerze mówiąc.
Z nich na pewno.
Zabiłem go. Sfleszowałem za nim po prostu.
Miał mało, potem miał połowę i... Nie wiem.
Kradzież życia.
Ale się dziwnie gra na tym jej ekranie.
I teraz Ahri tu podejdzie za chwilę i zginie. Bo właśnie straciła flesza na ucieczkę numer 1. Oj, słabo to chyba.
No pewnie. Pewnie non-damage w momencie, w którym go atakuje, pewnie.
Strollowałem. Znaczy zabiłem ją pod wieżą, nie?
Idę na niego, Baymax, zabiję go.
A się teraz respię tylko.
Może lepiej nie?
Nie, Baymax, za późno już.
Nie, ja na to patrzę.
Chodź tu.
R.
Da radę, da radę, da radę. Jest, nice.
O, zabił! O!
1, 3, 3, ej, nie jest źle, naprawdę mówię.
Najmocniejszy plemnik.
Nie jest źle.
Najsilniejszy plemnik, chłopie.
Nie jest źle, jest 1, 3,
No.
Chłopie, najsilniejszy.
3, ej, 3 asysty, 1 kill, dobrze, dobrze, nie jest źle.
Nie mamy smoka.
Chłopie.
No, to akurat prawda.
Chłopie.
Smoczka nie ma. Ale wiecie co, ja ich po prostu wszystkich zabiję.
No.
No to wyjdzie nawet na plus.
Niech ten... Pał.
Hamer.
W sensie, jak patrzę, nie mają... O, dobra, nie, teraz pełne życie mają.
Ari tam idzie. Dobra.
To zmiana planów. Dobra, zmiana planów, bo tutaj wszyscy trochę
O.
Ja też tam biegnę.
kozaczą.
Tururu, tu, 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 tu.
Hurra, milion pingu.
Jakby ktoś tu postawił Warda, to by było dobrze.
I oni cię nie widzą, jak masz ten dziwny ekran, nie?
Hurra, 200.
Tak przypominam.
Gdzie tu? Masz. Tu, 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 tu.
No, jak masz ten dziwny, to cię nie widzą i to jest twoja przewaga. Dlatego nienawidzę tej postaci.
Jak co?
To co Maniek mówi, jak masz ten dziwny ekran, to cię nie widzą.
Serio? Jestem niewidzialny wtedy?
No to chyba tak nie uciekał, nie wcześniej.
A, znaczy masz tam obramówkę wokół siebie.
Proszę?
Masz tam jakiś tam zasięg, masz zaznaczony bodajże wokół siebie. Jak wejdą ci w ten zasięg, to będziesz miał nad nimi takie oczko, które cię widzą.
Ja tu mam dwóch na midzie. Czemu ja miałem Aatroxa na midzie?
Biga, biga.
Co robi twój Aatrox u mnie na midzie?
Nie wiem.
W sensie teraz już tam se poszedł, nie?
Jakby ty mówisz, robi... No właśnie wiem, bo mnie atakuje. Spieprzaj, złamana się.
Pomogłem coś, Maniek, czy nie?
Co?
Pomogłem coś teraz, czy nie?
No, tak.
Yeah!
O.
Maniek mnie pochwalił.
No ona całą manę zużywa, żeby tylko zabić te miniony.
Mnie to wyfefno.
Może.
No bo że Aatrox i ten nie podadzą.
Znaczy jest 12-7, więc nie mają aż takiej złej sytuacji. Dobra, to nie był najlepszy wjazd, ale też nie najgorszy.
Mi się takie coś zrobił. Super.
Forma mutant, można by rzec.
Tako.
No. Dawaj. No.
Leży? Nie? Ja też. Fuck. Można było to jakoś lepiej. Szkoda. Jakbym miał E? Może. No, wygrali tego fighta. Trzeba im to przyznać. Byli lepsi, byli mocniejsi.
Cheatują.
Ten bije moją wieżę. No nie, no uspokój się. Wstrzymać tego downa. Nie, no nie. Czemu ty masz 3-0-3 tym Veigarem na tym bocie? Co tam się dzieje? Czemu oni są tacy słabi?
Sflashował. No, kurwa, czemu on go nie bije?
Co się dzieje? Jakiś błąd w grze widzę. Największa farma w całej grze mam ja? Co? Jakim cudem? Jakiś błąd ewidentnie.
Co on zrobił? Dobra, dobra, nie wnikam. Nie wnikam, nie chcę wiedzieć.
Co robi u mnie Aatrox?
A nie, zamknij. No.
Cofnął się. A nie.
Połowę życia mu tak połowę życia mu zabrałem jednym, jakby ucieczką moją własną.
Dawaj z nim do tyłu. Biego.
Nie musisz.
Nie możesz. Okej, to ja się wracam na razie.
Tylko teraz muszę uciec.
No tak za 50 sekund.
O, mam 30 sekund swobody, super.
Nie ma fajka.
Jak zaraz tu wleci we mnie, to się
Jezus, żeby te miniony przylazły szybciej. To o wiele lepiej.
Tak oznaczyłem dla fanu.
O, Shaco tu jest.
Cofacie? Nie cofacie. No atakuj, że tą wieżę.
Ten, co dostaje więcej damage'a, zawsze jest tym klonem, jak coś.
Okej. Chodźcie na smoka.
Aha.
Dobra. Ja idę kończyć wieżę. Albo przynajmniej spróbuję. No to nie wyjdzie. Co robi Ari? Czy się poddała, czy co?
Nie wiem, może czeka dłuższy czas na temat, nie wiem.
O, X. Dobra, kończę wieżę.
Ogólnie wydaje mi się, że będę miał
O, przyszedł do mnie Shaco.
pod koniec gry ze 3,5 tysiąca obrażeń. Wy jak myślicie?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Więcej. Już miał więcej. Na pewno.
Ja się boję z moim życiem.
Chodź tu ci po... A, bije... A, dobra, bo ich jest tu ten, więcej.
Aha! Biegnę. Coś.
Ten klon się zaraz wywali.
Ale się nagle zacząłem leczyć.
Postaw ktoś warda.
No.
Śluźny wardzik.
Dobra, jego ten.
Niepotrzebnie się aż tak cofnąłem. Ten Shaco trochę sobie pozwala na za dużo, tak szczerze.
Tego ten. Dajcie mu tu podejść.
Tristana będzie uciekała pewnie skokiem tym swoim. Właśnie. Ja ją teraz złapię. Ty, to było przemyślane w sumie.
Trzeba powiedzieć.
Dzięki, Baymax.
Nie ma za co. Wiej.
To tak giga, giga, giga przemyślane. Yo.
Masz obite, luzuj się.
<laughs> Dobra, <laughs> ty, spokojnie. Dobra, jestem, spadam.
Ja do siebie wracam na razie.
Okej. Dobra, jest Zonia.
Szybka zonia. Wow, niemożliwe, mam lepsze staty od Patroxa. A mam więcej karmy.
Ma dużą farmę.
No, Kacperek, Kacperek.
Ja też, co jest?
On ucieka, on ucieka, on ucieka.
A my go gonimy.
Nie ryć. No, faktycznie. Jeśli będziesz na niego rył,
Zostaw Tristana, Maniek.
to faktycznie dużo ci doda.
O, Shaco, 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 Baymax.
No dobra, w sumie bijesz wieżę, to nieważne.
Szybko, szybko. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Cofaj, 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 cofaj.
Oni mnie nie widzą.
No.
Idę tam do was, na tą dwójkę.
Okej.
W sensie, bo wy jesteście we...
My tu na ciebie czekamy.
Dobra, wy jesteście we dwójkę, no to dobra, to zabijemy.
Dobra, zaraz będę. Jestem.
Uwaga, uwaga, jeden, ten co wycofał jest prawdziwy.
No to on już nie żyje.
Dobra.
Tylko jeszcze tego drugiego idę zabić.
Dobra. Wieża jeszcze jest. Idę, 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 idę.
Dobra.
Dlaczego?
Wziąłem tylko dwa.
Idziemy, panowie.
Spadam, spadam. Robię szybki powrót. Pam, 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 pam. I idę. A niech będzie w to. Idę w Zmorelicza tym razem.
Ja idę szybko pozbyć się wieży Aatroxowi.
Zamiast w Rabadona.
Okej, nieważne. Dobra, nie ma to rozbierać.
Idę. Nie.
Dobra, mamy wieżę. A Aatrox w sumie też będzie miał wieżę, więc nie.
Fuck. Przez klona.
Wymiana.
Nie, nie, nie. Nie. Ładnie pułapkę postawił.
Aha, bo wy tam już jesteście.
Ta. Kurczę, uciekł mi ten Shaco. Uciekł mi. Na takim low.
O, Mańka goni Aatrox. Biegnę do ciebie, Maniek. A Maniek go morduje.
Tepam. Idę, idę, idę.
Jednak nie.
Oh shit.
O. Myślałem, że go zabijesz.
No ale też tak myślałem. <laughs>
Aha, chciał se killa.
Aha.
<laughs> Chyba, że wyjdzie, chyba, że wyjdzie.
No. Nie wyjdzie.
Ach. O.
Dobra, dostałem asystę, jest git.
Kile, dwa kile. A ja nie.
Idziemy.
Oj, tu będą mieli problem. Dobra, tylko ten już ucieka pod inhibitor, pod Nexus.
Dobra, ja już idę inhibitora się pozbyć. Co się będę pierdzielił.
Oni nie mają supporta, nie mają mida.
Ta.
Nie wiem, czy oni jeszcze tego nie podali.
Tristana sobie już tańczy.
Smoczek zaraz.
Masz tyle życia, że ten klon i tak on chyba idzie AD, więc... No i dobrze, tak się idzie. A i chciałem go skrócić, myślałem, że zdążę. Było blisko w sumie. O, teraz robią odwet. Ładny odwet.
Aatrox się zdenerwował. Aatrox się zdenerwował. Czekaj, Aatrox się zdenerwował, bo go zabiłem.
Dobra. Dobra, zabiłem sobie jednego. Robię zonie. Czemu nie?
Dobra, mamy dwa inhibitory.
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Jest. Nie wiem, jak ty to wziąłeś, ale spoko.
Dobra, macie easy win.
Bum, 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 bum.
Coś jest nie tak. Coś jest nie tak w tej grze. Ewidentnie. Koniec. GG.